Hej widzowie, dzisiaj gramy. Miało być chowanego, ale będzie kiedy indziej. O, znalazłem jakieś półpłytki, to super. Nie wiem, skąd one się wzięły w piecu, ale dzisiaj szybko, jak Nubek prawdopodobnie śpi, wkradniemy się do naszej bazy. Tak będzie za chwilę. Albo zrobimy Nubkowi jakiegoś pranka. Chyba już wiem nawet. Okej, Nubek pisze idź spać. Napiszę idę, ale my nie idziemy spać. My dzisiaj robimy potajemniczo pranki. To teraz potrzebujemy, mam nadzieję, że on nie ma tam żadnych desek. Robimy potajemniczo pranka na Nubku. Ale za chwilę zginę, więc lepiej uważać. Ja nie zakładam zbrojki. Nie zakładam zbrojki. Może jakbym założył ten zbrojkę, to może bym z dirtem się tak zlał, jakby to można powiedzieć, tak zmieszał z dirtem. Może. Teraz uwaga, klikamy shifta. No, masz spać. Masz spać, on mówi. Ja idę. Nubek, Nubek, prawie mnie O nie! Wejście do tajnej bazy jest otwarte! O kurczę, szybko! Wejście do tajnej bazy było otwarte, jak on mógł tego nie zauważyć? Okej. Dzisiaj robimy pranki na Nubku. On się niczego nie spodziewa. Zwykle mówiłam Nubkowi, co będziemy oglądać, co będziemy nagrywać, ale dzisiaj powiedziałam, że to będzie zwyczajny odcinek. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Mój mikrofon jest głośny, więc powinno się jakby tu dać radę. I lecimy teraz tutaj i uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, to jest pierwszy prank, który prawdopodobnie się nie udał. Chciałem powiedzieć, że się udał, ale no Nubek nie zginął. Więc idę spać. Dobrze, pranki następne będą. Dobra, pranki następne będą za chwilę.
Tak szczerze to przygotowałem tylko prank z tym krzesiwem. Nie mam za bardzo TNT. Znaczy no w ogóle nie mam. Ale może z jakimś trapem. Ale z krzesiwem się nie udał prank. No niestety, Nubek się nie nabrał. Albo może zrobilibyśmy skórzaną zbroję, którą on by chciał, ale byłaby to netherite'owa, tylko że zmienioną teksturą. Nubek teraz. Halo, halo. O nie, ja wiem. Co? <laughs> Napiszę. O nie, on chyba coś podejrzewa, że to ja. On chyba coś podejrzewa, że to ja podpaliłem mu ogień przed łóżkiem. Aha. Będzie mu udawać, że ja mam taki spokojny dzień. Tak będziemy udawać, Nubek się na to naprawdę nabierze. Oj, Nubek ma taki. Gdybyście nie wiedzieli, pracuję nad nowym produktem na Ljkubashopie. Nie, bo ja... Poczekajcie, zrobię cięcie. Dobrze, widzowie. O nie, dowiedziałem się właśnie, że Nubek pisze, kto podpalił mi. A ja nie mam na kogo zwalić na Kubowicach. Może na Herobrine'a. Ej, poczekajcie. Nie zauważyłem tego, że on ma tu oczy. To dajmy, że Hero Bride. No, tak można napisać. Herobrine. Napiszę był tu. Okej. Nie mogę. Prank się nie udał. Znaczy no, Nubek nie zginął jakby. A robimy takie pranki, żeby Nubek zginął. Au!
Okej, widzowie. Prank ten się nie udał. Planuję zrobić teraz coś z lawą. Ale taką grubą lawą. Tylko musimy iść do Netheru, aby ją zebrać. Nether to świat, w którym jest najwięcej lawy. Jezu, ja muszę mówić cicho. Mam nadzieję, że Nubek nie dowie się, że to my robiliśmy mu pranki. Ale teraz nie mam wiaderka, bo ja chyba z nim zginąłem. Oj, będzie grubo. O! Z tego można coś zrobić. Weźmiemy sobie parę tego. Ale jest jedna rzecz, której potrzebujemy. Chyba uda mi się coś z tego zrobić. Musimy zrobić pająka. Więc musimy poczekać na noc. I skraftujemy... Nie pająka, skraftujemy tylko łuk. Aby... Nie będziemy dzisiaj trollować łukiem jednak, bo mam mało strzała potrzebne mi na smoka. Czy napisać... Wulkan? Co? Ale gdzie wulkan? Nie, to niemożliwe. Jak wulkan? Już. O nie, please, o nie. Nie, jeżeli Nubek odkrył naszą tajną bazę, to nic. A to wszystko stracone, ale... Ty. No jak wulkan? Może jakaś postać dołączyła i napisała mu na MSG? Gdzie? Gdzie?
Względ na dół, chyba mu o to chodziło. Okej. Nie, nie działa. No to tak się wchodzi, okej. Dosyć trudne wejście. To te podpalimy. Hej, hej! Pali się! Pali się! Nie, nie, widzowie, nie! Nie, Nubek mnie zabija! Chyba wiem, gdzie możemy się ukryć przed nim. To nie ja! Nie mogę! To nie ja! To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie... Ej, on tego ognia nie zaprzeczył, nie zaprzeczył tego ognia. On nadal się fajczy. O nie! Ja muszę to zrobić. Shift. Zjeżdżam tam. O, o, o. Uratowani. Uratowałem się. Dobra. Uratowałem się. Nie. Okej. Okej, nie udało. Okej, udało się uciec. On tu nadal krąży, lepiej żeby... Lepiej... On chyba kliknął shifta, bo nie widzę jego niku. Nie, on nadal tam jest. O nie, to jest trudne. Nubek sobie poszedł. Oj, oj, widzowie, on tam nadal czuwa. A my jesteśmy o krok od śmierci. Musimy tu pod ziemią siedzieć. Jesteśmy o krok od śmierci. Jesteśmy o krok od śmierci, bo on myśli, że to ja. Ale to byłem ja, on nawet tego nie wie, nie zauważył. To nie ja. To nie ja. Napisałem, to nie ja. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Nie mogę. Zginę. Zginę, zginę, bo... Naprawdę dzisiaj muszę gdzieś wyjść jeszcze, ale muszę ucieknąć od Nubka, bo Nubek jest naprawdę mocny, widać. Zobacz. O nie, bo on widzi mój nick. Muszę zobaczyć, czy Minecraft się nagrywa. Tak, nagrywa się, okej. Dobrze. Nie zauważył.
O nie, on jest tak dobry chyba. Nie, jednak nie jest tak dobry. Bo mnie nie potrafi znaleźć. Znaczy jeszcze raz to nie ja. Ale myślę, widać, że jestem dobry, bo nadal mnie nie znalazł. Spać. Nie, bo on zniszczył łóżko. Oj, widzowie, mamy kłopoty. Spać mu napiszę. I mamy wielkie kłopoty, bo Nubek tu cały czas czuwa. Cały czas. On zginie, nie mogę. Widzowie, on musi wylecieć z serwera, bo inaczej ja nie mogę iść spać. Czy on mnie widzi? On się skrył. Nie mogę wytrzymać, on nie pójdzie spać. Nie mogę wytrzymać. Widzowie, on nie chce iść spać. On tam cały czas jest. Muszę zobaczyć. Nie mam skina Herobrine'a, co prawda. Ale mam drugie konto o nazwie Herobrine coś tam. I zwabię go, żeby on tu przyszedł. I co, wyszedł? Nie przyszedł. Jest naprawdę mocny. Co? On cały czas spał? Ale... On cały czas spał? Jak ja mogłem nie zauważyć? To ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Co prawda jestem na krańcu od śmierci, ale to nie znaczy, że nie przestanę go prankować.
Ojeju, chyba zostało nam 45 minut, ale mi się nie wydaje. Albo 7, albo 45, a jak mam 40, albo 47. Nie, o nie, o nie. Nubkowi się... O, czy nam się udało? Czy nam się udało pokonać Nubka? Nie. Nadal jesteśmy na krańcu od śmierci. Później oczywiście powiemy Nubkowi, że to byliśmy my. Dobra, nie, nie powiemy. Powiemy mu, że to byliśmy my. A teraz... O kurczę! Aj, żem zrobił. Szybko. Fajczy się do villagera. Nie mogę. Wywalam buty na chwilę. Biorę. Ja muszę to szybko ugasnąć. Ugachnąć. Tam jest nubek, ale nam się nadal nie udało. Nam się nadal nie udało. I jesteśmy już w dodatku na krańcu śmierci. Bo nubek jest naprawdę dobry. Na razie on myśli, że to my. A my mu powiemy, że to nie byłem ja, tylko że to ta nowa postać, o której prawdopodobnie już słyszeliście. Pojawiła się jakaś nowa w Minecrafcie. Tym razem ona nie ma niku, więc nie możemy zobaczyć jej nazwy. Oh boy. Okej. Wiecie co, to było naprawdę mocne. No nie, dalej się to fajcie, zapomniałam tego ugasić. Ugasiłem. To trzeba ugasić, okej. No tam... Zobaczę, ile czasu zostało. A spoko. Możemy nagrywać dzisiaj długo, ale nie mogę. To... Wiecie co, to było mega. Ale on, czy on zauważył, czy Nubek zauważył?
Zobaczcie. Spróbujemy gdzieś dalej od drewna zapalić. Ogień, ogień, ogień. Pali się. Nie, nie udało się, ale dosyć dzisiaj pranki są dobre. Dzisiaj nie udało nam się w sumie ani razu sprankować Nubana, ale Nubano żyje. Widzowie, on tutaj. Nie, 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 to nie ja! Nie, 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 widzowie, nie, widzowie, nie! Nie mogę, ja prawie bym zginął. Nie, nie mówcie, że on nie miał łóżka. Ma łóżko. Nie, nie. Sobie to ustawiam. Czyli on nie żyje. No dobra, to widzowie, musimy kończyć. Pa!